Gorliwość o zbawienie dusz. Maryja. Błogosławić będę Twym usiłowaniom. Nie szczędź swych modlitw, ni łez, ni trudów, by duszę tę przywieść do serca mego. Krew mego Syna najdroższego wylaną została na okup jej. Pod krzyżem wśród strasznych boleści stałam się jej matką. Dusza. O Matko najboleśniejsza, o współodkupicielko nasza. Niechaj Twój zapał o zbawienie dusz pochłonie i wyniszczy mnie. O duszo, żyjąca życiem serca Maryi, to jeszcze nie dosyć, iż oddałaś się na usługi Twej matki, iż myśl o niej przenika wszystkie władze Twej duszy, iż złączyłaś się z jej sercem węzłem najczulszej miłości. Musisz ogień, którym płonie Twe serce, zapalić we wszystkich sercach. Niechaj zapał Twej miłości nie zna wypoczynku, rozgłaszaj wszędzie, iż serce Maryi jest potężne, niepojęcie dobre, czułe, hojne, miłosierne i wspaniałomyślne. Posłannictwo Twe jest łatwe i pociągające, gdyż nabożeństwo do serca Maryi jest pełne wdzięku i słodyczy. Nawet ci, którzy zapominają o Bogu, nie są zdolni wyprzeć się swej matki i na dnie serca zachowują wspomnienie Maryi. Łatwo ich nakłonisz do odmówienia modlitwy ku jej czci lub do noszenia medalika z jej wizerunkiem. Gdy ci się udadzą te małe zwycięstwa, serce Maryi dokona reszty. Ono zna tajemnicę otwierania serc najzatwardzialszych i przeobrażania ich w arcydzieła swej łaski. A gdy znajdziesz dusze dobrze usposobione, zapoznaj je ze strażą honorową serca Maryi, sprawisz tym największą radość swej matce.